Siemanko, witam Was serdecznie. Właśnie zacząłem nockę i podam Wam przepis na bagietkę. Szczególnie dla Adama Machaja z kanału Raport z akcji. Podam mu fajny przepis, miałem mu wysłać, ale w sumie mogę nagrać, więc to jest to samo. Dobra, co robimy? Pierwsze mąka. Mąki są różne, różne, różniste i naprawdę można trafić na mąkę mokrą, można trafić na mąkę świeżą, można na dojrzałą mąkę i wiele innych jest przyczyn, dlaczego coś nam nie wychodzi. Trzeba po prostu sobie wyczuć mąkę. Ja mam tutaj dobrą mąkę, ekologiczną, organiczną, jak zwał, tak zwał i lecimy. Oczywiście przepis mam tutaj gotowy, sporządzony na 23 sztuki. To jest na 23 sztuki, 550-530 gram naważka. Co robimy? Pierwsze. Oczywiście potrzebna mąka. 6 kg 700 mąki. Woreczki. Woreczki po 16 kg. Przychodzą młode chłopaki i on nie może tego woreczka udźwignąć. Trochę więcej siłowni. 6 kg 700. Lecimy z tematem. Przepraszam, jak będzie trochę drgania kamery, ale stół się delikatnie rusza. Za dużo dałem, 6700, dałem 7200, odejmę trochę, 6800, 6765. To nie apteka, nic się nie stanie, nic się nie stanie. Co robimy drugie? Dajemy sól. 124 gramy soli. 120 gramy soli. Sól jest ważna. Nie dasz jej, to jest lipa, przesadzisz, to jeszcze gorzej. 115, 120, o, 130. 1 gram nie chodzi, jak już powiedziałem, to nie jest apteka i nie musimy tak przestrzegać tego rygorystycznie. Mniej więcej. Żeby to lepiej szło, żeby było pulchniejsze, dodajemy drożdże. Ja daję drożdży 40 gram. Daję drożdży 40 gram. Damy 45. Zwykłe drożdże prasowane. Mogą być w proszku, ale w proszku jest inne dawkowanie, więc przeczytajcie sobie na opakowaniu. Mniej więcej tam jest napisana, jaka jest proporcja między prasowanymi a drożdżami w proszku. Co dalej, moi drodzy? Woda. Woda 4 litry 100. Z wodą jest różnie, bo w zależności jaką mamy mąkę. Możemy mieć mąkę dobrą, możemy mieć mąkę, tak jak już mówiłem, gorszej jakości. Trzeba ująć wody lub dać troszeczkę więcej wody. W zależności jak to ta mąka nam się spisuje.
Czekam za panem z mleczarni. Ma przywieźć mleko. Dobra, i następna kwestia. Robimy tutaj taki starter. To jest woda, mąka. Kilogram. Zrobię tak, inaczej to nazwę, żeby na domowe warunki. Szklanka mąki i niepełna szklanka wody. Mieszamy to, odstawiamy w ciepłe miejsce na 5 godzin, później stawiamy do lodówki na 12 godzin i później odświeżamy to. Odświeżamy, czyli dodajemy trochę mąki, oczywiście wyciągamy troszeczkę tego zaczynu startera, zaraz pokażę Wam, jak on wygląda i odświeżamy go, ale można też robić bez tego startera. Dodać 500 gram mąki do tego więcej, no i 10 gram drożdży więcej i będzie to samo. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ten starter. Poczekajcie, żebym tu się nie zakręcił, ale raczej przepis jest prosty. Lata doświadczenia, moi drodzy, ale zawsze zerkam na przepis, bo wiadomo, rutyna człowieka może zgubić. Dobra, woda. Woda 4 litry 100. 4 litry 100 plus minus. Powiedzmy te 4 litry. Lejemy wodę. Woda letnia. Tam stopni nie będę Wam mówił, bo to jest tam mniejsza z tym i tak to idzie do lodówki, ale woda, żeby nie była lodowata, nie? 400. Tutaj mam na miarce odmierzone, więc wlewam od razu 400 wody. No i tego startera tutaj mam 479 gram, to jest tak 470 gram, nic się nie stanie, jak dacie. A jak go nie dacie, to dacie pół kilo więcej mąki i 10 gram, 15 gram drożdży więcej. Idziemy po starter do lodówy. Bierzemy pół kilo. A starter, moi drodzy, wygląda tak. Możecie sobie tutaj zobaczyć. O. Wrzucam go bezpośrednio do wody. Zamykam lodówę. W lodówie zimno jak cholera, ale tak powinno być. Myję ręce. Myję rączki, moi drodzy, i będę wszystko miksował razem. Pokażę Wam, jak to ciasto będzie wyglądało później. Naprawdę bardzo prosta bagietka. Jak trafisz na fajną, fajną mąkę, to naprawdę super towar wychodzi. Dobrze, moi drodzy. Wsypujemy to do miksera.
Później jeszcze sprawdzę, czy dolać trochę wody, czy dosypać mąki, bo mąka jest różna, jak Wam powiedziałem. Mąka mące nierówna. I startujemy. I tak to, moi drodzy, wygląda dzisiejsza nocka. Idę sobie wody przyniosę. Praktycznie codziennie wygląda tak samo. Mam nadzieję, że kolega wróci z urlopu i będę pracował 4 dni, bo jak na razie pracuję 5 dni, ale spoko, nic się nie dzieje, wasze zdrówko. I tak to wygląda. Jeszcze mam dwa ciasta do zrobienia, czyli formę orkiszową i formę żytnią, które będziecie mieli w następnych odcinkach. Podam Wam przepisy. No i od razu widzę, co Wam pokażę, że muszę tutaj do tego ciasta muszę dolać wody, nie? Bo inaczej to nie uciągnę. Tutaj mam trochę, poczekam jeszcze chwilę, niech się przemiesza. I zobaczcie, dałem tak jak w przepisie. No i niestety, kurczę, trzeba dolać wody. Tak jak już mówiłem, odrobina wody. Będę się tu powtarzał, ale wszyscy wiedzą, że jak już mówiłem, mąka mące nierówna i trzeba to oceniać w praniu. W przepisie było 400 wody, a 4,5 litra musiałem wlać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I narobione ciasto odkładamy na 12-14 godzin do lodówki. Wyciągamy z lodówki na godzinę, żeby ono trochę nabrało ciepła. Narabiamy na stół kęsy po pół kilograma, kładziemy je na stole, przykrywamy folią, czekamy do godzinki czasu, jak ono ruszy. No i narabiamy bagietkę i później znowu czekamy, aż ona wygaruje. A wszystko zależy od miejsca, w którym pracujemy. Czy jest gorąco, czy jest chłodno. Dzisiaj fajnie, chłodno, kurczę. Pogoda jest super do pracy w piekarni, bo te upały trochę mnie wykończyły, niejednego piekarza. Pozdrawiam wszystkich piekarzy, pozdro. O, ciasto robię trochę mocniejsze. Ja jeszcze delikatnie trochę wody mogę dolać. Nie za dużo, żeby nie przedobrzyć.
O, i będzie idealnie. 6 minut jeszcze będzie się miksować. I pokażę Wam, jak wygląda. To wygląda ciasto gotowe, nie? Moi drodzy widzowie. U mnie dzień jak co dzień. Delikatna przerwa w nagrywaniu. Odcinki staram się nagrywać Wam na bieżąco, ale nie zawsze jest co nagrywać. Są jakieś newsy, są jakieś wiadomości, to nagrywam. Chciałem się odnieść do komentarza. Pisze kobitka, chyba kobitka jakaś tam, że JaReK, gdzie ty widzisz tych ludzi, policjantów z karabinami? Jakbym mógł zrobić im zdjęcie z ukrycia, spróbuję i mógłbym wrzucić na społeczność, to bym to zrobił, ale po co? Mieszkam między Stonebridge a Harlesden. Wieczorami przyjeżdża policja w czerwonych radiowozach, no i chodzą z bronią. Wychodzą, przejdą się osiedlem, mają broń, mają długą broń. No i tak to wygląda, dlatego jest spokój. Zaczęli nękać, może nie nękać, sprawdzać tych młodocianych, zagadywać do nich, pojawiać się często. No i tam, gdzie dużo policji, no to przestępczość oczywiście znika, nie? Przestępczość. Ci ludzie znikają, bo zawsze sobota, z piątku na sobotę niesamowite imprezy, a teraz cisza, spokój. Przepraszam bardzo, to się nagrywa? Nagrywa się. O! Ciasto będzie idealne. Trzeba pomacać. A, jeszcze trochę. 3 minuty. Polecam takie domowe miksery większe, bo ciężko Wam będzie zrobić takim mikserem ręcznym te bagietki. Ale myślę, że dla chcącego nic trudnego. O! O, teraz ciasto wygląda tak, jak powinno. Za minutkę Wam wyciągnę i pokażę, jaka powinna być konsystencja. Wrzucam je do boksów i leci do lodówy. Jutro mój kolega, czyli ja, <laughs> będzie je odpiekał, nie? A na stole mam przygotowaną bagietkę, która była przygotowana wczoraj. Wczoraj dokładnie. O, piękne ciasto. A ze względu na to, że ono będzie przebywało w lodówce, to robię je mocniejsze, żeby się nie rozlazło, bo jakbym zrobił luźne, to by był, na następny dzień by była taka, no bardzo, bardzo luźna konsystencja ciasta, wtedy bagietka jest płaska. Najlepiej jak ciasto jest mocne na bagietkę, wtedy będziecie mieli pewność, że bagietka będzie elegancka. Kiedyś Wam pokazywałem, poszukajcie sobie w poprzednich odcinkach wstecz bagietkę, jak wypiekam i jak ona wygląda. Pięknie, ciasto się robi aksamitne.
Takie jak powinno być. Bez żadnych grudek. Niech się pomiesza. Ta maszyna pewnie jest starsza ode mnie. Cała trzeszczy. No niedługo się rozleci. Piec też niedługo przestanie działać, ale tutaj w Anglii to ciężko się doprosić o jakiekolwiek naprawienie czegokolwiek. No ale trzeba po prostu dać sobie spokój i się tym nie przejmować. Cisza, cisza przed burzą. Mi się wydaje, że już wystarczy. Pokażę Wam ciasto. Kawałek wyciągnę. Piękne ciasto. Proszę bardzo. Wyostrzyć. O, zrobimy piękną, piękne, eleganckie. O. Wrzucam je do boksu. No i jutro będę odpiekał z tego bagietkę. Jak to mówi Emil, koszty budowy taka wrzutka. Serdecznie go pozdrawiam. Taka wrzuteczka, o. No i lecę dalej z tematem. Tak, nocka dobiega końca. Ostatnia bagieta. Odpiekam ją i idę do chałupy. Mam nadzieję, że przepis na bagietkę Wam się przyda. Jeżeli chcecie zrobić jej mniej, to po prostu utnijcie na połowę produkty i wyjdzie Wam 11 sztuk. Czy tam 10. To jest pi razy drzwi. Tam nie musicie takiej precyzji używać, ale fajnie by było, jakbyście sobie zrobili ten taki zaczątek, starter, jak ja to nazywam. Może Wam kiedyś nagram i pokażę, jak to się robi. Ale w internecie znajdziecie pełno, pełno przepisów na niego. Prosty przepis. Dobra. Jak wiecie, moi stali widzowie, którzy mnie oglądają, byłem w Inowrocławiu. Tydzień czasu w Inowrocławiu, moim rodzinnym mieście. I tak dużo spacerowałem. Dużo spacerowałem, nagrałem chyba ze 2 albo 3 vlogi. No i idę sobie w stronę dworca PKS. Tak sobie, naprawdę to jest małe miasto, możesz je przejść w godzinę, półtora na pieszo. Ja czułem taką potrzebę takiego emigranta, żeby przejść się po moim mieście. Nie wiem, czy wy tak robicie, a ja na przykład jak już tęsknię za Polską, to wchodzę sobie na Google Maps i latam po Google Maps po mojej dzielni, nie? Jak to się mówi. Ale ten, kto nie opuścił kraju, tego nie zrozumie. Więc pozdrawiam wszystkich emigrantów, wszystkich piekarzy i nie tylko. Pozdrawiam was wszystkich z tego miejsca. No i idę sobie w stronę tego PKS-u. No i krzyczy ktoś: JaReK!
Jaras! Mówię, kuźwa, kto to krzyczy? Odwracam się. Koleś taki, co już tak ledwo chodzi. Widać, że nie wylewa za kołnierz, po prostu już styrany alkoholem, nie? I za cholerę nie kojarzę. Jaras, nie poznajesz? Nie poznajesz mnie? No i powiedział oczywiście swoje imię, którego nie będę mówił. I tak spojrzałem mu w oczy. Spojrzałem mu w oczy i no i poznałem. Poznałem po zarysach twarzy. Słuchajcie, no ja się zmieniłem, bo ja też się zmieniłem. Nie mówię, że czas mnie nie posunął, bo posunął mnie też, ale niektórzy moi koledzy, po których bym się tego nie spodziewał. W podstawówce, kurczę, kujony. Każdy by przypuszczał, że będą mieli łatwe życie. Polecą po szkole, po studiach. No, nabiorą wysokości, jak to się mówi, ale niektórzy spadają. No i poznałem go. Zacząłem z nim rozmawiać. Co u ciebie? No wiesz, no Jarek, moż... No i taka typowa śpiewka takiego, no... Masz parę groszy, 5 złotych, chociaż na browar. No i koleś się delikatnie trzęsie. Dałem mu parę groszy, bo mi się go po ludzku zrobiło żal. Kiedyś się trzymaliśmy razem, chodziliśmy razem na imprezy, za mało lata. I tak jak alkohol i różne przeciwności losu, nie? Powiedział mi swoją historię, powiedział, że zostawiła go żona, stracił pracę, nie mógł sobie poradzić z tym. No i uciekł niestety w alkohol i używki, nie? Nie każdy jest silny taki, że nie ma... Nie każdy jest taki silny, że może sobie z tym poradzić. No, ja na przykład nie wyobrażam sobie, jak mam jakieś niepowodzenie w życiu, a trochę ich było, bym uciekał w jakieś picie, używki, w alkohol. Nie tędy droga, kurczę, że jak macie problemy, to ja szczerze, jakbym poszedł w jakiś alkohol tak mocno, to bym szukał pomocy. Szukał pomocy, żeby się nie stoczyć, tak jak właśnie ten mój ziomeczek z Inowrocławia. I wyobraźcie sobie, minęło parę dni, tam pogadałem z nim, pożegnałem się, parę groszy mu tam dałem, bo mnie prosił, bardzo żal mi się go zrobiło, bo ja to mam miękkie serce, a jak to moja mama mówiła, masz miękkie serce, musisz mieć twardą dupę, nie? No, minęło parę dni, idę do Biedry, tak zwanej. Coś tam zakupić. Nie pamiętam co. No i stoi ziomek, poznałem go. Też widać, że już ciągnie niesamowicie, czyli alkohol.
I poznał mnie. Cześć JaReK, co tam słychać, gdzie ty byłeś? Tyle lat cię nie widziałem. Też koleżka, też w podstawówce, szło mu bardzo dobrze, uczył się bardzo dobrze, normalna rodzina. I kurde, tak bardzo dużo moich ziomków się właśnie tak, nie wiem czy to nazwać, stoczyło. Nie wiem jak to nazwać. Po prostu nie poradzili sobie w życiu i poszli w alkohol. Tak to nazwę, bo nigdy nie będę oceniał, co tam się stało, bo różne są przyczyny. Depresja, inne choroby psychiczne, załamanie nerwowe i inne pierdoły. Nie będę mówił tam, o przestań chlać tego. Pogadałem z nim też, co tam się dzieje. Co tam się dzieje u niego. On nic, wiesz, roboty szukam, tego. JaReK, masz 5 zł. No taka stara śpiewka, no masz 5 zł. No też tam mu pomogłem. Też tam dałem mu parę groszy. Jak naprawdę spotykałem tych ludzi, jakbym tak co chwilę miał dawać te parę groszy, to zbankrutowałbym. I wielu takich moich znajomych, których spotykam po latach w Inowrocławiu, no kurczę, mają problem z piciem, z alkoholem. Ja też lubię sobie piwko strzelić. Lubię sobie napić się piwa, ale wszystko pod kontrolą. Pracuję, ogarniam temat. A oni jak pójdą w cuk, to już nie mogą się ogarnąć, nie? Nie mogą się ogarnąć. Masakra. Też spotkałem się z trzema moimi ziomkami. Później poszliśmy na piwko. Tak sobie obserwowałem tą młodzież w tym Inowrocławiu. A to już mówiłem o tym. Jedno powiem, no katastrofa. Katastrofa. Po pierwsze, jeden lokal bez jakiejkolwiek kontroli. Walczą o włączenie sobie muzyki. Jeden chce słuchać tego, drugi chce słuchać tamtego. Jakieś tam nieporozumienia, zero jakiejkolwiek ochrony, nic. Posiedziałem chwilę, wypiłem piwko i poszedłem stamtąd, bo aż żal było patrzeć na te młode dziewczyny, no, które, no co, no alkohol i jazda, nie? Lub inne używki. Ja w ich wieku to powiem wam szczerze, że spotykaliśmy się właśnie z tymi ziomeczkami, co tak po latach spotkaliśmy się na to piwko. Chodziliśmy sobie na działeczkę, nie pokazywaliśmy się tak z alko na ulicy, bo jakiś tak wstyd nam było. Wstyd nam było tak chlać na widoku. Człowiek się chował, miało się to po 18 lat, 19, tam 17, jak pierwszy alkohol się spróbowało, ale nic na pokaz. A tu teraz są czasy takie, że szpan, szpan, bo pije. No i kończy się tak, że jak tak zaczniesz w młodym wieku sobie kropić to ostro, to możesz z tego nie wyjść. Tak samo W zawodzie piekarz. W zawodzie piekarz bardzo dużo chłopaków właśnie stało się alkoholikami, bo od samego wstępu do piekarni za mało lata lał się alkohol strumieniami. Strumieniami alkohol się lał i kto pracował w piekarni, ten wie, jak to wyglądało, nie? Więc jeszcze raz pozdrawiam wszystkich piekarzy. Nie będę tutaj opowiadał historii, bo nie nadają się na kanał na YouTube, nie? No i tak to wygląda, tak to czas posunął co niektórych. Wiadomo, spotkałem też kolejnego ziomka, poznałem go, on mnie nie poznał. I tak to wyglądało w tym Inowrocławiu, że czułem się czasami jak stary dziadek, nie? Człowiek był młody. Tutaj rzucę Wam fotkę, jak wyglądałem. No, były piękne czasy. Były piękne czasy, które lubię wspominać. Nostalgiczne, strasznie. Wasze zdrówko. O, mineralne oczywiście. Straszna ulewa, oberwanie chmury, woda mi się tu leje. Latam z tym mopem, ale na szczęście już przestał padać deszcz i nie wlewa się woda, bo tutaj w Anglii czasami tak jest, że jak ja to mówię, no ameliną, no nie pomalujesz. Pary w piecu jeszcze nie naprawili i chyba już nigdy nie naprawią na mojej kadencji tutaj, jak będę tutaj pracował. Więc co, moi drodzy, taki temat. Taki temat zarzuciłem dzisiaj, no kurczę, w szoku. W szoku byłem, jak widzę tych chłopaków, których kiedyś widziałem uśmiechniętych, białe ząbki, fajnie ubranych, bardzo dobrze prosperujących. I to jeszcze tak 8 lat temu. Jak wyjechałem z Anglii, tam po roku, po dwóch przyjechałem na odwiedziny do Polski, do Inowrocławia, no to jeszcze jako tako wyglądali normalnie, a teraz spotykam ich po paru latach, no i niestety alkohol ich pochłonął i inne używki i to jest straszne. Ale też spotkałem ziomeczka, który za moich czasów właśnie no strasznie, straszny nałogowiec, a ostatnio go spotkałem z dziewczyną, ogarnął się. Można, można, więc nie wszystko jest stracone, uważajcie, uważajcie na siebie wszyscy, bo to łatwo, łatwo się wciągnąć, a później wyjść z tego jest bardzo ciężko, bo wszystko zależy od charakteru. Wszystko zależy od charakteru, mi się wydaje, że od tego genu uzależnienia. Oglądałem sobie taki odcinek, program na Discovery właśnie jest taki gen uzależnienia. Ponoć każdy z nas go ma, ale nie każdy go ma na alkohol, na używki, może być na czekoladę, na słodycze, na inne rzeczy.
Ja na przykład jestem uzależniony, można powiedzieć, od telefonu. Non stop bym w telefonie siedział, przeglądał YouTube sobie zaglądał, no uzależnienie, takie jest uzależnienie tych czasów, nie? Że każdy praktycznie siedzi w tym telefonie i ciężko, ciężko bez telefonu jak bez ręki. Kiedyś zapomniałem, kurczę, do pracy telefonu, no nie mogłem się odnaleźć. Czekałem za chlebem, aż mi się odpiecze, nie mogłem się odnaleźć, szukałem tego, nie wiedziałem co, kurde, no masakra, nie? Jeden dzień bez telefonu, nie? Wyobraźcie sobie, jeden dzień bez telefonu. Dobra, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Może w najbliższym czasie upiekę jakiś chleb w domu, jak będę miał wolną chwilę. Pokażę Wam, jak zrobić fajny, tani chleb. Myślę, że to będzie fajny odcinek. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym upiekł chlebek w domu. Język mi się plącze ze zmęczenia. Trzeba się napić wody. Godziny nocne właśnie takie są, ale nie ma co się przejmować. Trzeba żyć, trzeba myśleć pozytywnie. Pamiętajcie, myślcie pozytywnie. Cokolwiek by się nie działo, zawsze jest jakaś sytuacja, no, że można z tego wyjść, nie? Więc co, moi drodzy, trzymajcie się. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj. Daj łapkę w górę, zostaw ślad po sobie w postaci komentarza, kliknij dzwoneczek i wtedy będziesz dostawał powiadomienia o moich nowych filmach, które będą się ukazywały w najbliższym czasie na moim kanale JaReK na Emigracji. Pozdrawiam Was serdecznie, serdecznie, trzymajcie się, cześć!